O, kolejny odcinek. Pora zamienić I Q na podeszwę Japonka. No nielegalne, żeby taki kanał miał tak mało subów. Klikam lajka, zanim jeszcze zacznie się odcinek. Pora utracić połączenie z mózgiem.
Dzień dobry moi mili, dzisiaj coś, za czym niektórzy tęsknili, a niektórym na pewno zdążyło już trochę zbrzydnąć, czyli Beka z Madek, odcinek pięćdziesiąty trzeci, zapraszam. Wszystkie odcinki Beki z Madek znajdziesz w karcie z playlistą, która pojawi się tutaj. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to zapraszam, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a chciałbyś być na bieżąco z filmami, to koniecznie zasubskrybuj go teraz. Pamiętajcie też, żeby wbić szybkie dwa tysiące łapek w górę po kolejny odcinek, a teraz zaczynamy!
Witam, syn dostał z grantów P G R laptopa. Powiedzieli, że po jakimś czasie będzie można go sprzedać. Nie doczytaliśmy po jakim czasie, syn wystawił go na sprzedaż i przyszło pismo z gminy, że mamy laptopa zwrócić. Laptop nie został sprzedany. Czy jest opcja, żeby jednak nie musiał go zwracać? Na infolinii granty P G R powiedziano nam, że to gmina indywidualnie musi rozpatrzyć, a gmina zdania zmienić nie chce. Dodam, że w umowie nie ma słowa o zwrocie sprzętu.
Ja tam bym robił awanturę, że na komputerze nowe gry nie chodzą. Powinni dać jeszcze każdemu po PlayStation pięć. Ja nie wiem, o co ona płacze. Przecież gdyby sprzedali, to laptopa w efekcie by nie mieli. Gmina zwyczajnie ułatwia efekt końcowy. Pozostaje modlić się do Matki Boskiej Dejowskiej, żeby gmina odpuściła, a w ogóle kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera.
Poszukuję porady dla znajomej, której sytuacja wygląda następująco. Żyła z facetem dwanaście lat, po czterech latach pan zdradził ją i od tej pory mieszkali u niego w domu, ale nie żyli jako para. Mają wspólne dziecko w wieku ośmiu lat. W sierpniu tego roku pan wynajął matce i córce mieszkanie, płacąc jej przez trzy miesiące. Niestety z braku odpowiedniego wykształcenia matka ma ogromny problem, aby znaleźć pracę. Dodam jeszcze tyle, że pan pracuje w Niemczech i pobiera pieniążki z Niemiec na córkę. Mieszkając na wsi dawał jej tysiąc siedemset złotych i to miała na życie i opłaty osiemset złotych. Obecne opłaty za wynajmowane mieszkanie wynosi tysiąc dwieście do tysiąc czterysta złotych. Dostała informację od byłego partnera przez telefon, że on będzie opłacał mieszkanie, ale będzie jej potrącał z tych tysiąc siedemset złotych, a resztę będzie jej zostawiał na życie. Czy on tak może zrobić według prawa? Matka nie ma pracy i nie pobiera żadnych zasiłków z mops.
Tak to jest, jak się wybiera uczelnię, szlachta nie pracuje, a później robi dzieciaka. Ta sprawa powinna trafić na biurko Jaworowicz, a doktor Bielecki przy pomocy księdza by to wyjaśnił. Ciekawe, co ona zrobi, jak dziecko dorośnie, bo partner wtedy pewnie przestanie płacić, no ale cóż, carpe diem. A w ogóle to co to za matka, skoro nie pobiera żadnych zasiłków z mops?
Drogie mamy, niestety zapomniałam, w ilu stopniach powinno się piec dziecko w sosie grzybowym. Czy któraś z was może mi przypomnieć?
Dziecko w sosie grzybowym? Tylko w sosie własnym. Grzybowy zabija smak bobasa. Niemowlęcina powinna piec się około sześćdziesiąt minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. W trakcie należy podlewać sokami z bobasa. No ale to też zależy od wagi. Na pewno nie mniej niż w stu stopniach, bo inaczej próbuje wyleźć z piekarnika.
Kiedy dziecko się rodzi, dajesz mu miłość, opiekę, schronienie i próbujesz nauczyć szacunku do ludzi, a po jakimś czasie zauważasz, że gdzieś popełniłaś błąd, bo twoje dziecko nie ma szacunku do ciebie i o wiele starszych od siebie. I co to oznacza? Gdzie jest mój blat?
Ja myślę, że problem polega na tym, że dziecko z jakiegoś powodu opanowało język polski w drugiej klasie podstawówki w stopniu znacznie bardziej zaawansowanym niż mama. I po prostu nic nie zrozumiało z tego, co ona do niego mówiła. Dziecko uczy się naśladując. Prawdopodobnie Mama nie szanowała siebie, dziecka albo inni ludzie nie szanowali tej mamy. Gdzieś popełniła błąd, no nie każdemu pasuje ten kolor.
Kochane mamusie, właśnie urodził się mój synek, od razu zgłosiłam, że mały się urodził przez internet. I stąd moje pytanie, czy któraś z was już tak robiła? Ile czeka się na akt urodzenia? Dodam, że zaznaczyłam, że chcę otrzymać go pocztą.
Ale to chyba trzeba mieć światłowód do porodu przez internet. Był już poród naturalny, poród przez cesarskie cięcie, ale jeśli mam być szczery, to o porodzie przez internet jeszcze nie słyszałem. Może zbyt staroświecki jestem. To niektóre kobiety muszą męczyć się z porodem przez kilka godzin, a tu proszę, przyszły czasy, że cyk i przez internet. I pewnie szczepienia też już z głowy, bo już z aktualną bazą wirusów. Tylko czy potrzebna jest drukarka trzy D, czy można odebrać w paczkomacie?
Mam trzydzieści lat, trójkę dzieci, Michałek, Ania i Stasiu. Samotna jestem, szukam faceta, najlepiej by był kawalerem i nie miał dzieci. Proszę o komentarze, odezwę się na pewno.
Cóż za ekonomiczna niezaradność. Kawaler bez dzieci nie ma prawa do socjalu, a z następną trójką dzieci byłoby już co liczyć i wydawać. Musi być kawaler bez zobowiązań, co by moim dzieciom był jak ojciec i musi kochać moje skarby i nie może mieć swoich. No ale chociaż imiona dzieci normalne, nie Brian, Bradley i Jessica. Jeszcze nie jest tak źle.
Dlaczego w każdym autobusie w Kielcach jest po piętnaście kamer i nie wiadomo, kto to ogląda i czy nie wstawia gdzieś mnie dalej na internet? Ja sobie nie życzę podczas jazdy autobusem, żeby ktokolwiek mnie podglądał i mojego syna, jak my wyglądamy, czy co w tym momencie robimy. I jaka jest pewność, że osoba po drugiej stronie, która to ogląda, nie robi nam zdjęć i nie wysyła swoim znajomym? Nawet w autobusie nie mogę czuć się z synem bezpiecznie, bo nie wiem, kto mnie podgląda i wypatruje.
To brzmi jak rozpacz kieszonkowca, który nie może sobie dorobić, grzebiąc tam, gdzie nie trzeba. Nie da się nie zgodzić. Co więcej, uważam, że powinniśmy pozbyć się wszystkich urządzeń, które posiadają kamery. Najlepiej, żeby w ogóle nie było kamer, bo po co to komu? Kiedyś nie było i ludzie jakoś żyli. Jak ktoś się pobił albo ukradli komuś rower, to trzeba było żyć dalej, wstawić nowe zęby i kupić nowy rower.
Nie pozdrawiam młodej dziewczyny, która pracuje w Czarnym Dunajcu w sklepie Pan Steskal na Pieczywie. Dziewczyno, naucz się kultury i pracy z ludźmi za ladą, a później wybierz się do pracy. W pracy trzeba ruszać się, a mając kulturę i zryw w pracy można sprzedać jedną bułkę bez kolejki, gdyż ja potrzebowałam dla dziecka, mając wyliczone pieniądze. Takimi tekstami, które powiedziałaś, myślę, że szef nie byłby zadowolony z tego.
A to po jedną bułkę matki bąbelków nie muszą w kolejce stać? Czyli jak pójdę na zakupy i będę miał odliczone pieniądze, to się mogę wepchnąć przed wszystkich, bo mam przecież odliczone i zakupy przecież dla dziecka, więc zasady nie obowiązują. To raczej nie od kasjerki zależy, czy wpuści w kolejkę, czy nie, tylko od ludzi stojących w kolejce, no ale weź to powiedz matce przyzwyczajonej do dejozy na bąbelka.
Głupia baba zamiast zabić tą ohydę, póki łatwy cel, to karmi, a potem jak mu skrzydła wyrosną, poleci, pogryzie jakieś dziecko, ono szcząsu dostanie, umrze.
Głupia baba trzmiela ratuje. Zamiast go zabić, to wychowuje. Gdy skrzydła wyrosną, jemu to poleci i będzie straszył i mordował dzieci. Szcząsu dostanie i umrze dzieciątko. Jak można tak narażać niewiniątko? Kto odpowie potem za tę zbrodnię taką?
Bo zachciało się babie ratować życie robakom.
Hej dziewczyny, jakie macie zdanie na temat tego, że z nieochrzczonym dzieckiem nie można jeździć w odwiedziny samochodem? Bardzo bym chciała jechać do rodziny chłopaka, ale moja rodzina cały czas powtarza, że dopiero po chrzcinach można jeździć.
To prawda, ja też o tym słyszałem. Samochodem w żadnym wypadku. Ale na szczęście jest rozwiązanie tego problemu. Musisz sobie zorganizować wielbłąda, bo na wielbłądzie można jeździć już wszędzie. Albo na osiołku. Weźmy czasy przedchrześcijańskie. Żadne nieochrzczone dziecko nie jeździło wtedy samochodem. Przypadek?
Dziewczyny, mam problem, proszę o pomoc i żeby ktoś mi doradził. Poznałam faceta, który siedzi w zakładzie karnym. Poznaliśmy się przez znajomego, zaczęliśmy pisać listy. Potem zaczął dzwonić. Ta znajomość trwa już ponad rok. Zaczęłam jeździć na widzenia do niego, no i było kilka widzeń intymnych. Jestem w czwartym miesiącu ciąży. Facet mój miał wyjść w lutym następnego roku. Teraz okazało się, że jednak mnie okłamał i ma jeszcze dziewięć lat wyroku. Okazało się też, że nie ja jedna do niego jeździłam. I ta druga dziewczyna też jest z nim w ciąży, tylko już przed porodem. Nie wiem, jak to możliwe. Proszę, doradźcie mi, co mam robić. Ja go kocham, będziemy mieć razem dziecko. Jestem rozbita, pomocy!
Chłop dowiedział się, że dwie baby w ciąży i sam sobie wyrok przedłużył. Możemy sobie śmieszkować, ale teraz my wszyscy będziemy ich utrzymywać i teraz nasuwa się pytanie, kto tu tak naprawdę jest na przegranej pozycji? I coś czuję, że na dwóch bąbelkach się nie skończy. Najważniejsze, że go kocha. Oni się będą w więzieniu rozmnażać, a my będziemy pokrywać koszty wszelkich socjali i zapomóg. Mój kraj taki piękny. Niestety pierwszeństwo do jegomościa ma ta, która pierwsza urodzi bąbelka. Sprawa przegrana, przykro mi.
Odebrali nam dziecko od razu po porodzie, syn ani razu w domu nie był, cały czas o niego walczymy. Sądownie mamy ograniczone prawa, dziecko przebywa u obcych osób i według sędziny mamy szansę go odzyskać. Od porodu nie otrzymaliśmy żadnych pieniędzy. Syna zarejestrowałam tylko w urzędzie i przez szok związany z rozprawami sądowymi nie wniosłam o pięćset plus i inne świadczenia. Teraz jestem w zaawansowanej ciąży i chcę za to pierwsze dziecko otrzymać świadczenia. Jakie wnioski, gdzie mam składać? Syn urodził się tego roku w lutym w rodzinie zastępczej lub pogotowiu opiekuńczym jest od kwietnia. Nie znam się na tym nazewnictwie. Co mi się należy i czy mogę otrzymać rekompensatę za to, że dziecko nie jest przy nas na co dzień z powodu tęsknoty, przerwania mimowolnego stałych więzi i kontaktów? Widujemy go raz na dwa tygodnie, maks godzinę.
Zastanawia mnie, czy tu jest chęć odzyskania dziecka, czy raczej tęsknota za pieniędzmi, których nie dostali, bo mam przypuszczenia graniczące z pewnością, że raczej to drugie. Takie posty na pewno jej pomogą odzyskać dziecko. Widać, że jej zależy. Jedno zdanie o dziecku, pięć o pieniądzach. Trzeba kobiecie pomóc, bo będzie rodzić i rodzić i co? Za darmo ma swoje dzieci rodzić? Czytam czasami te deje i jestem coraz bardziej przekonany, że w Polsce antykoncepcja powinna być dla niektórych przymusowa, a już na pewno refundowana, bo jak dają, to będą brać.
Kanary w naszym województwie są bez serca. Wieczorem jechałam z synkiem autobusem i gdy weszłam, synek się zbudził i zaczął płakać, to ja zaczęłam go kołysać w autobusie i śpiewać mu. Trwało to pięć minut i nagle wchodzi kanar i mówi, że bilet. Widział, że mam dziecko i je lulam, a on jeszcze miał czelność zapytać mnie o bilet i wystawił mi mandat. Co za ludzie bez serca tam pracują. Ja już chciałam kupować bilet, tylko go chciałam uśpić, żeby nie płakał, a kanar bezduszny wystawił i się śmiał jeszcze ze mnie. Jak tu rodzić dzieci w Polsce, jak takie sytuacje w dwudziestym pierwszym Wieku się dzieją, matki są poniżane do takiego stopnia i mandaty dostają bez powodu, gdzie tu sprawiedliwość?
Uważam, że komunikacja miejska powinna być za darmo dla matek z dziećmi. Matki mają bardzo ciężką i odpowiedzialną pracę, a nie zajmować się jakimiś biletami. Powiem więcej, myślę, że przedsiębiorstwo transportowe powinno jej jeszcze dopłacić za to, że raczyła się autobusem karnąć. W sumie dobry patent. Muszę sprawić sobie bombelka, a potem szczypać go, by płakał jak tankuje, to może nie zapłacę za paliwo.